O, jaka piękna jabłoń! I wiaderko jeszcze. Do wody! Co to za poziom beznadziejny? Ale będę się z nim męczył. To skoro już powtarzam po raz trzeci. Czemu się potłukłem? Siema, gram sobie w I Am Fish i jestem e, pufferfishem. Po polsku to będzie rozdymka i patrzę, co umiem. Plup, plup. Pewnie to będzie jakaś specjalna umiejętność, którą będę musiał wykorzystywać. Ale teraz ja mam mm, dwie drogi. O kurczę, zaczynamy od dwóch dróg, bardzo interesujące. Jesteśmy w zupełnie innym domku. Okej, spadłem, potłukłem się, ale nową umiejętność ta ma rybka. No jest dużo lepsza niż tamta. Jeżeli spadnę i się potłukę, jestem w stanie się jeszcze poturlać przez chwilę, żeby po prostu, wiecie, dostać się do jakiegoś miejsca, w którym powinienem być, albo, nie wiem, powinienem trafić, ale nie trafiłem jakimś cudem. Więc bardzo fajna rybka, bardzo mi się podoba już gameplay nią. Mam nadzieję, że będzie dużo prostszy niż tamtą. Tamta była troszeczkę denerwująca, <laughs> szczególnie runda z słoikiem. Nienawidzę człowieka, który stworzył rundę ze słoikiem. Zapraszam do poprzedniego odcinka, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi. A my dopływamy już do pierwszego checkpointa i stąd ja muszę jakoś... A, na dywan po prostu. A oczywiście standardowo pójdę sobie poszukać y, moich chlebków. Chcemy znaleźć wszystkie chlebki. Jak będę miał motywację, ale to myślę, że też poza odcinkiem, bo tam, żeby zdobywać wszystkie gwiazdki w grze, nie potrzebuję totalnie nic poza tym, że przejść poziom na jakiejś tam prędkości, więc nie będę was męczył tym. Po prostu jak będę chciał sobie zrobić sto procent tej gierki, to zwyczajnie pogram sobie ją osobiście już. No, a skoro sobie tak spokojnie pływamy, to jeżeli podoba ci się to, co robię, zapraszam do subskrybowania kanału. Odcinki staram się wrzucać w miarę regularnie, zostawienia jakiejś łapki w górę, komentarza, czytam, odpisuję, jeżeli jest taka możliwość. Mamy już pierwszy chlebek koło y, tacki z y, karmą dla psa. Ej, ale nie no, ale złap ten chleb, gdzie ty się tam turlasz? Przy okazji się rozglądam, bo czasami te chleby są bardzo dobrze porozrzucane po całej mapie. Chociaż wydaje mi się akurat, że no nie dadzą dwóch koło siebie, ale nigdy nie wiadomo. Lepiej sprawdzić dwa razy, niż później po przechodzić poziom szesnaście razy. Jak to mam ostatnio często w zanadrzu. Nie, nie, nie w zanadrzu, to słowo w... często mam w naturze. O, zanadrzu tu nie pasuje zupełnie. Zastanawiałem się, jak otworzyć te drzwi, a tu jest klamka zwyczajnie do posunięcia. Nie zauważyłem jej na początku, no ale dobra, no dobra, bardzo się cieszę. Wyszliśmy na zewnątrz. No tu już jak nic będzie gdzieś e, chlebek. Może w tej wiadrze? Nie, niestety nie. No i to jest bardzo duży teren. W ogóle ten teren jest dużo większy. Tamtą zazwyczaj złotą rybką po liniach się przesuwaliśmy, a tutaj jednak mamy cały teren dla siebie. Możemy sobie wszystko tutaj pozwiedzać. O, jaka piękna jabłoń! I wiaderko jeszcze. Bardzo ładnie. Tu mam chyba w ogóle jedną drogę, tylko tamtą. Ale tu prawdopodobnie jestem sto procent pewny, że będzie ukryty chleb. Chociaż za blisko tamtego, ale może. Jednak tu nic nie było, więc trzeba się turlać aż tam. No te turlanie się troszeczkę zajmuje, ale przynajmniej wam to wycinam. I teraz turlać się z górki w taki sposób, żeby się nie potłuc przypadkiem. Uważaj, gdzie się tu... Nie, ja sto procent wpadnę pod to, prawda? Wpadnę pod to, nie uderzę w to. Uderzyłem! A, i teraz musimy się turlać naszą kulką. Właśnie o tej mechanice wam mówiłem. Super ta mechanika, a my lepiej wskoczmy do wody, bo nam się czas kończy. Jak się napęcznieje, to jestem dużo wolniejszy, więc trzeba z tym troszeczkę uważać czasami, jeżeli chcę coś zrobić na szybko. No chyba że biegam po terenie zwykłym. To wtedy, oczywiście, że tylko napęczniałem, bo tak to skaczę jak głupi. Ale nie wiem, czy jak nie mam mechaniki turlania się, czy ja nie mogę na przykład wyskoczyć stąd i pozwiedzać mapy tutaj, bo tu... A tu coś będzie? Ja bym tu chleb ukrył, tak o po prostu. I czy tu coś może być ukryte? Oto jest pytanie. Wydaje mi się, że może, ale nie będę się aż tam daleko turlał, bo właśnie skończył mi się tlen. W sumie ryby nie mają tlenu, tylko... Znaczy, ciężko to opisać, bo ryby przez swoje skrzela bardziej korzystają z tlenu zawartego w wodzie. Dobra, to musimy poturlać, bo tu wody nie ma. Więc w jakimś stopniu skończył mi się tlen, ale czy po prostu one wodą nie żyją? Nie wiem, nie mam pojęcia, jak działają skrzela ryby.
Obstawiam, że po prostu tak jak mówiłem, że działa to na zasadzie tlenu pobieranego z wody. Pierwszy poziom wydaje mi się, że nie będzie zbyt trudny. O, tu mamy na przykład y, chlebek. Raczej nie będzie to najtrudniejszy z poziomów, ale może, może będzie moment, w którym faktycznie będę się troszeczkę męczył. Przy okazji szukając tych chlebków. Do wody! No i znowu mam dwie drogi. Wybiorę prawą stronę najpierw. Zobaczymy, co będzie z prawej strony, bo tam jeszcze mogłem całkowicie z lewej sobie wskoczyć, ale no już jak wybrałem prawą, to płyniemy prawą. Najwyżej będzie tak zwane powtarzanie poziomu. Moja ulubiona czynność. Znowu dwie drogi. O nie, czy tutaj będę miał milion dróg do znalezienia? Chyba że wszystkie drogi... O nie, tam chlebek był. Czy trzeba odpowiednie drogi znaleźć? E, chyba że wszystkie drogi prowadzą do tej samej sadzawki, w której teraz płynę. Szkoda, że go nie wezmę w żaden sposób. No ale nie wturlam się pod górę, nie jestem w stanie. Co ciekawe, jest tu taki mocny nurt wody, że nie jestem w stanie nawet podskoczyć tutaj odpowiednio. I mam nadzieję, że tu chlebka żadnego nie będzie. To jest moje duże nadzieje. I chyba przegrałem przez to, że do wody nie wpadłem. Najgorzej. Ja tam muszę jeszcze wodę zahaczyć gdzieś. Ale beznadzieja. Nie podoba mi się ten fakt. Oj, wydaje mi się, że będę bardzo długo się męczyć nad tym poziomem. Udało mi się jakimś cudem trafić do wody, jak ja się cieszę. Teraz przydałoby się złapać kolejną jakąś tutaj sadzawkę, jakąkolwiek. Tu mamy chyba najbliższą, ale nie wiem, czy dopłynę do niej. Mogę nie zgin- nie, nie przeżyć. Nie przeżyłem. Co to za poziom beznadziejny? Ale będę się z nim męczył. Wydaje mi się, że mi się udało. Nawet nie wydaje mi się, a nawet to widzę. Więc możemy sobie płynąć dalej tymi, nie wiem, rzeczką, kanałami, wodospadami. Nie wiem, jak to nazwać w ogóle. Ja już przeszedłem poziom, a dwa chlebki znalazłem po drodze. Dobra, trzy. Jak zaliczę tamten, jeszcze jeden. Dobra, wiem gdzie. Przypadkiem znalazłem jakiś secret. Tu jest poducha i przez tę tę dziurę można wyskoczyć sobie na spokojnie. I wskoczyłem na półkę, na, na kominek, półkę, nie wiem, co to jest, ale dało się... W sumie nie wiem, co mi to dało. Ej, myślałem, że... Aha, się potłukłem, jak spadłem. To co mam tu zrobić? A, i że mam tutaj zapis. Ale bez sensu, dobra, no wskoczyłem tam i co mi to daje, że tam wskoczyłem? Nie rozumiem troszeczkę. Na jakiej to zasadzie miało działać? Wtedy płynąłem sobie prawą stroną, więc spróbujmy może teraz lewą, może z lewej strony znajdę ten chleb, bo ja widziałem, że on tam jest, ale nie do końca byłem w stanie go jakkolwiek złapać. I tutaj od razu wpada... A, tu jest, dobra, tutaj jest lewa strona dopiero. Myślałem, że tam u góry było. Tu jest jeden chlebek w ogóle tak po prostu na ziemi leżący. O ile uda mi się go złapać, to będzie dobrze. I czy ja w ogóle dolecę do tej wody? To jest pytanie. Doleciałem, całe szczęście. Ale wiem, że to nie jest wszystko, czyli ja jeszcze inną drogą płynę, która pozwala mi na zdobycie tego chlebka. I tu mam jedną drogę. Ja bym popłynął może najpierw w lewą stronę. Lewa wygląda, jakby tam było coś ukryte. Tutaj z lewej strony mieliśmy kolejny wodospad, ale jestem bardzo, bardzo ciekawy, co się stanie, jak popłynę właśnie tą prawą stroną, bo tam mamy wodospad, ale wydaje mi się, że on do czegoś prowadzi. Jesteśmy w tym drugim wodospadzie. A, on po prostu do tej samej rzeki, tylko że wcześniej prowadzi. No okej, czyli mogłem iść tamten. No w sumie mogę, bo tam akurat tutaj był save point i mogę od razu sobie tu wskoczyć, tu mam sadzawkę i mi się wydaje, że to jest już ten etap końcowy, który już tam męczyłem się troszeczkę z nim, ale wydaje mi się, że to już jest prosta droga do zwycięstwa. A nie, to jest jeszcze checkpoint. To gdzie ja jestem? I mamy moment naszej końcowej gry, czyli spadanie. Ja w ogóle chyba złą stroną popłynąłem, tak mi się wydaje. I teraz mogę nie dożyć, chyba że udałoby mi się odbić tutaj do wody. Aj, udało mi się! <laughs> Przeżyłem jakimś cudem. No to teraz tylko do końca i zwycięstwo mamy. No i tak muszę powtórzyć, bo dwóch chlebów nie znalazłem jeszcze. To skoro już powtarzam po raz trzeci... Czemu się potłukłem? Chciałem powiedzieć, że skoro już powtarzam po raz trzeci, to pokażę wam ten y, secret spadek, który zupełnie nic nie daje, ale pokażę wam, bo Jest dosyć ciekawy. Do domyślenia, ale nie zauważyłem go na starcie. I to wystarczy, że sobie wskoczymy tutaj i zobaczcie, jesteśmy na miejscu i, i to tyle. No oczywiście się potłukę, no tam już sobie dolecę po prostu tą kulką, bo nie chcę się powtarzać tego poziomu. O ile dolecę? Doleciałem. Dobra, szybki respawn i możemy płynąć na dół. I dopływam już do kolejnego chlebka, ale gdzie ten jeden może być, nie mam pojęcia w sumie. Gdzieś, gdzieś musi być ukryty i ja go po prostu nie widziałem. I to prawdopodobnie gdzieś tutaj w ogóle mogę spłynąć na dół. A chyba nawet muszę tu spłynąć na dół, jak dobrze pamiętam. Ale gdzie ten chleb się znajduje? Nie wiem. Nie wierzę. pięćdziesiąt minut, co najmniej godzinę, bo tam w pewnym momencie zatrzymałem nagranie. Ostatni chleb jest nie tym chlebem, co trzeba. Znalazłem go. Przy pomocy przeglądarki dosłownie, bo sam bym nie dał rady. Nie ma opcji, żebym go odnalazł. A jeszcze nie jest pewność, czy ja go zdobędę w ogóle. No, nie ma pewności, czy ja go zdobędę. Jasne, że nie. Jasne, że nie, bo po co? No i nadal tam jest. O, naprawdę katorga. Szukałem go i to jest nie ten chleb, co trzeba, bo to jest niby, że e, among the drop. Nie, e, nie among the drop. Cały czas ten, łączę ten before the drop, a to jest among coś tam, przynajmniej tak wszyscy mówią. Więc znalazłem błąd gry. Boli mnie to, bo spędziłem nad tym co najmniej godzinę, no mówię. Się męczę z tym poziomem z dziesięć lat już, jak nie dłużej. I, e, dobra, a dam radę tutaj dolecieć? To będzie chyba szybciej. Naprawdę, tak męczący poziom, że, że normalnie zdechnąć można. A i przy okazji w ogóle nie nagram drugiego odcinka, ten, drugiego, e, drugiej rundy tą postacią, bo niestety nie mam czasu zwyczajnie. Ten, ten odcinek pochłonął mi tak dużo czasu. Proszę, nie, proszę, nie. Dobra, doleciałem. Pochłonął mi tak dużo czasu, że nie zdążę zwyczajnie. I zaraz muszę odpalać się z live'em. Przynajmniej, żeby tylko to nagrać, będzie, nie wiem, z osiem minut max. Jestem pewny, że będzie z osiem minut max. Więc trzeba odpalić e, tak zwane lanie wody. No i ukończony. Ja wam pokażę. Tego nie miałem, a tak naprawdę to był ten. Przynajmniej tak mówi internet. No cóż, udało mi się, zrobiłem pięć gwiazdek chyba szesnaście razy. W kolejnym odcinku zrobimy sobie drugi level. Było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym. No i trzym się.